Drogie siostry i bracia w Chrystusie, witam was z całego serca w tym świętym czasie, gdy łaska Boża spływa na nas obficie, szczególnie w tym błogosławionym miesiącu kwietniu. Maryja, nasza Matka Niebieska, otwiera swoje ramiona, aby nas przytulić i obdarzyć szczególnymi łaskami. Jeśli dziś tu jesteś, to nie jest przypadek, Bóg chce cię dotknąć swoją miłością, a Najświętsza Maryja Panna przygotowała dla ciebie specjalne błogosławieństwo. Zanim rozpoczniemy tę potężną modlitwę, która otwiera niebiosa, chcę, abyś wiedział, że Bóg widzi twoje serce, twoje zmagania i twoją wiarę. On chce cię umocnić, uleczyć i napełnić pokojem. Niech ta modlitwa będzie jak balsam na twoją duszę, a słowa, które zaraz wypowiemy, niech staną się mostem między niebem a ziemią. Niech Duch Święty prowadzi nas w tym czasie, a aniołowie otaczają każdego, kto słucha tych słów. Złóżmy teraz nasze serca w ręce Maryi i z ufnością rozpocznijmy tę świętą modlitwę. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami, grzesznymi. Mary Jo, Matko Łaski Bożej, stajemy przed Tobą z pokorą, prosząc o Twoje matczyne wstawiennictwo. Powtarzajmy z wiarą, powiedz tę modlitwę i otrzymaj specjalne błogosławieństwo od Maryi. O, jakże wielka jest moc modlitwy! Jak mówi Pismo Święte, o wszystko zaniechajcie wasze troski Jemu, gdyż On ma o was staranie jeden p pięć i siedem dziesiątych. Maryja, nasza orędowniczka, niesie nasze prośby przed tron Boga, a jej serce jest pełne miłosierdzia dla tych, którzy wołają do niej z ufnością. W Ewangelii według święta Jana widzimy, jak Maryja mówi sługom w Kanie Galilejskiej, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie J dwa i pięć dziesiątych. I dziś mówi do nas, módlcie się, a niebiosa się otworzą. Czy czujesz, jak Duch Święty porusza twoje serce? To znak, że Bóg chce działać w twoim życiu. W Księdze Jeremiasza czytamy, znam bowiem zamiary, jakie wobec was mam, mówi Pan, zamiary pełne pokoju, a nie zguby, aby zapewnić wam przyszłość i dać wam nadzieję. Junior dwadzieścia dziewięć i jedenaście setnych. Maryja zna twoje walki, twoje łzy i twoje marzenia. Ona chce, abyś doświadczył obfitości Bożych obietnic. Powtarzajmy z wiarą, niech Twoje błogosławieństwo, o Mary Jo, spłynie na moją rodzinę, moje zdrowie, moją pracę i wszystkie obszary mojego życia. Czy wierzysz, że Bóg może przemienić Twoją sytuację? On jest tym samym wczoraj, dziś i na wieki. Święta Ludwik Maria Grignion de Montfort mówił, że przez Maryję do Jezusa to najpewniejsza droga. Gdy odmawiamy różaniec, gdy powierzamy jej nasze troski, ona otacza nas płaszczem opieki.
W Dziejach Apostolskich czytamy, jak uczniowie trwali na modlitwie razem z Maryją, D Z jeden i czternaście setnych. To właśnie w jedności z nią otrzymali moc Ducha Świętego. Dziś i ty możesz doświadczyć tej mocy. Powiedz z wiarą, Mary Jo, oddaję Ci moje życie, moje trudności i moje nadzieje. Uczyń ze mną zgodnie z wolą Twojego Syna. Czy jesteś gotów zawierzyć jej całkowicie? W Ewangelii według święta Łukasza Maryja mówi, oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego, Ełka jeden i trzydzieści osiem setnych. To postawa całkowitego zawierzenia. Czy i ty możesz dziś powiedzieć, tak, Boże, ufam Ci? Gdy to zrobisz, niebo zacznie działać w twoim życiu. Święta Paweł pisze, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, F L P cztery i trzynaście setnych. To obietnica dla ciebie. Maryja chce, abyś uwierzył, że Bóg ma dla ciebie plan pełen nadziei. Powtarzajmy, dziękuję Ci, Mary Jo, za Twoją opiekę i za łaski, które dziś otrzymuję. Czy czujesz pokój w swoim sercu? To znak, że Bóg działa. W Psalmie dwadzieścia trzy czytamy, Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie, P S dwadzieścia trzy i jedna dziesiąta. Maryja prowadzi nas do tego dobrego pasterza. Ona wie, że świat może przytłaczać, ale w Jezusie jest prawdziwy pokój. Powtarzaj z wiarą, Mary Jo, prowadź mnie do serca Twojego Syna, abym odnalazł prawdziwe szczęście. Czy pamiętasz, jak Jezus powiedział, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, M T jedenaście i dwadzieścia osiem setnych. To zaproszenie dla ciebie. Maryja wskazuje na Jezusa, On jest odpowiedzią na wszystkie twoje pytania. Święta Jan Paweł drugi mówił, nie lękajcie się. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Dziś Maryja mówi to samo, nie lękaj się, dziecko. Bóg cię kocha. Kropka. Powtarzajmy, Jezu, ufam Tobie. Mary Jo, módl się za mną. W liście do Rzymian święta Paweł pisze, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? R Z osiem i trzydzieści jeden setnych. To prawda, która powinna napełnić nas odwagą. Czy wierzysz, że Bóg walczy o ciebie? On jest twoim obrońcą. Maryja jest jak gwiazda przewodnia, która prowadzi nas przez burzę życia. W Apokalipsie czytamy, potem wielki znak się ukazał na niebie, niewiasta obleczona w słońce, A P dwanaście i jedna dziesiąta. To Maryja, która walczy za nas w duchowej walce. Powtarzajmy, Mary Jo, broń mnie przed wszelkim złem i przyprowadź mnie do nieba. Czy wiesz, że aniołowie strzegą cię, gdy modlisz się z wiarą? Psalm dziewięćdziesiąt jeden mówi, niedola nie przystąpi do ciebie, a cios nie dotknie twojego namiotu, P S dziewięćdziesiąt jeden, dziesięć. To obietnica dla tych, którzy ufają Bogu. W Ewangelii według święta Mateusza Jezus mówi, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam, M T siedem i siedem dziesiątych.
Maryja zachęca nas, abyśmy nie ustali w modlitwie. Powtarzajmy, niech moja modlitwa wznosi się do nieba jak kadzidło przed tronem Boga. Czy pamiętasz, jak w Kanie Galilejskiej Maryja powiedziała Jezusowi, nie mają już wina J dwa i trzy dziesiąte? Ona widzi nasze braki i przedstawia je Jezusowi. Czy i ty chcesz, aby On przemienił twoje wino, twoją sytuację w coś nowego? Święta Teresa z Avila mówiła, módl się tak, jakby wszystko zależało od Boga i działaj tak, jakby wszystko zależało od ciebie. Kropka. Maryja uczy nas tej równowagi modlitwy i działania. Powtarzajmy, Mary Jo, ucz mnie słuchać głosu Boga w codzienności. W Księdze Przysłów czytamy, z całego serca Bogu zaufaj, nie polegaj na swoim rozumie, P R Z trzy i pięć dziesiątych. Czy jesteś gotów oddać Bogu ster swojego życia? W Ewangelii według święta Jana Jezus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem, J czternaście i sześć dziesiątych. Maryja prowadzi nas do tej drogi. Powtarzajmy, Panie, prowadź mnie każdego dnia. Czy wierzysz, że Bóg ma dla ciebie misję? On chce, abyś był światłem dla innych. Maryja jest naszym wzorem, ona powiedziała tak Bogu i stała się narzędziem zbawienia. Czy i ty chcesz odpowiedzieć Bogu, oto ja, poślij mnie? Drodzy bracia i siostry, jeśli te słowa poruszyły twoje serce, to znak, że Duch Święty działa w tobie. Maryja przygotowała dla ciebie specjalne błogosławieństwo, przyjmij je z wdzięcznością. Jeśli czujesz, że ta modlitwa przyniosła ci pokój, zostaw łapkę w górę pod tym wideo, aby więcej osób mogło doświadczyć tej łaski. Zasubskrybuj kanał Świątynia Światła, aby nie przegapić kolejnych modlitw i rozważań. Napisz w komentarzu, Mary Jo, dziękuję za Twoje błogosławieństwo. Niech Twoje świadectwo umocni innych. Niech Bóg Cię strzeże, a Maryja otacza Cię swoim płaszczem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.